Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a jak widzicie, dzisiaj mamy kolejne 6 paczek. Ostatnio mówiłem, że nagrałem ostatni odcinek z tych Match Attaxów, ale jednak udało mi się odnaleźć w tym bałaganie moich paczek 4 saszetki, bo dwie były takie, co sobie leżały i mówiłem właśnie, że będę musiał coś tam dobrać do nich, może jakiegoś boksa jeszcze kupię. A się okazało, że jeszcze 4 miałem paczki, czyli 6, czyli tak jak otwieram zazwyczaj, więc co? Otworzymy sobie pierwszą z Lamine Yamalem, zobaczymy, co tutaj nam wpadnie. I zobaczmy. Zaraz będę segregował karty, więc chciałem to otworzyć jeszcze. Jestem godzinę po nagrywaniu od poprzednich filmów. A, na kamerze coś mam. A tak dotykam sobie palca, bo myślałem, że coś tutaj mam. I tu mamy FC Porto. W ogóle jakie kluby jest? Napoli, McTominay, Enzo Fernandez Chelsea, Joshua Kimmich Bayern Monachium, Kwicia Kvaratskhelia PSG i Savinho Manchester City. A tu mamy Jurena Timbera. Juren Timber? Czekajcie, spróbuję wam trochę obniżyć. Julian Alvarez. Julian Alvarez z Atletico Madryt. Niestety nie mamy Atletico, tam widzę, że tam coś jeszcze z Atletico jest. Min-jae Kim, Bayern Monachium. Pierwszy punkt dla Bayernu właśnie. Pedro Gonzalez Sporting. Z Tottenhamu mamy Cristiana Romero. Z Paris Saint-Germain Lucas Hernandez jest 1-1, a tu kolejna bramka Andrew Frank Zambo Anguissa z Napoli. Następną kartą jest Steel Strike, Cole Palmer. W końcu mamy jakąś kartę z Chelsea do pojedynku, bo ostatnio często Chelsea wypadała, a nie miałem nikogo do pojedynku, więc mamy tutaj Dimitara Berbatowa, Showboat. Nigdy jego imienia nie umiałem przeczytać, niestety. Bazóweczki tam będę odkładał za plecy, w sensie za ten. I jest Acerbi znowu, Magic Memories, to jest gościu, jak już mówię w każdym odcinku, znienawidzony przeze mnie, bo strzelił Barcelonie brameczkę w tamtym sezonie i tutaj właśnie ma Magic Memories, że strzelił w dogrywce bramkę w ostatnich minutach, no przeciwko Barcelonie oczywiście. Niestety, taką dostał kartę. Co teraz otwieramy? Nie, nie z Yamalem, tylko z Trentem sobie otworzymy. No ja kolegi tego nie lubię. <laughs> Ciekawe, czy ktoś z was ma znienawidzonego piłkarza. Pewnie fani Manchesteru City mają znienawidzonego tego, jak on się nazywa? Rodrigo. Rodrigo też, co zrobił parę lat temu w Lidze Mistrzów, w półfinale chyba. To jest hit. Andy Robertson. Liverpool. Liverpoolu nie mamy. Unai Simon, Athletic Bilbao. Tutaj kolejną kartą. Ej, mamy coś specjalnego. Co to jest za karta? Ej, co to jest za karta? Czekajcie, Stuttgart. Mamy Serge'ego Gnabry'ego.
Pavlidisa. Czekajcie, bo mi kurde jakość się psuje. Ajax. Mamy Lautaro Martineza. Wow! Ronaldinho i Neymar Lethal Combo! Nie wierzę w to! <laughs> Nie wierzę w to! A dopiero co kupiłem tą kartę. Nie wierzę. Ale fart. Ale w ogóle nie wiedziałem, co to jest za karta. Patrz, jakieś białe boki ma dziwne. Nie mam pytań. Dopiero co robiłem odcinek, jak <laughs> otwieram paczki i właśnie pokazywałem tą kartę, a teraz trafiłem. Nie gadajcie. Wow. <laughs> Nie wierzę. A coś mi to kurde błyszcząca karta, takie co to jest w ogóle? Zaraz sobie ją obczaimy. Tylko chcę wam pokazać też tą. Boże, już w ogóle się wyłączyłem z tego odcinka. All Action Hero, tutaj mamy z Chelsea, Lamparda. Czekajcie, gdzieś tutaj mam chyba za sobą. Ja cię kręcę, nie wierzę po prostu. Gdzie ja tu rzuciłem? Chwila, moment. Patrzcie to. Kupiony, dopiero co kupiony. A tu mamy Ronaldinho. No nie, wszystko mi się posypie zaraz. I Neymarka trafionego w paczce. No nie, to jest po prostu niemożliwe. Niemożliwe. Dopiero co przysięgam, no kurde, z pół godziny temu nagrywałem odcinek, jak otwieram właśnie paczkę z nim. Ach, Lethal Combo. Neymar i Ronaldinho. Szkoda, że nie autograf. Boże, jakby to był autograf. W Polsce jedna osoba trafiła taki. Ja niestety nie. Czekajcie, włożymy może do folijki, jeżeli się zmieści, bo tutaj mam taką małą folijkę, dosyć ciasną. Może się nie zmieścić, chociaż może... No proszę, proszę. O, udało się. Ja cię kręcę, <laughs> no nie mam pytań. No i powiem wam, ja cię kręcę, w ogóle te paczki są tutaj tak długo i to są w ogóle wymacane. Ta paczka była wymacana w sklepie z miesiąc temu chyba. Jak się pojawiły te karty, to wymacałem, odłożyłem je na bok i one leżały tak, cztery takie saszetki leżały i one tak ciągle sobie leżały, nie były otwierane, otwierałem z boksów. Właśnie przed chwilą skończyłem też boksy otwierać i one tak zostały i dopiero teraz, jak ja sobie tam sprzątałem, to ogarnąłem, że jeszcze mam cztery paczki i nie no hit. <laughs> Powiem wam, że to jest hit. Co tutaj nam teraz wpadło, to ja naprawdę nie mam pytań. Wow.
I to ze mną leżało miesiąc, a ja z 2 tygodnie temu czy 3 chyba kupiłem tego. Coś tu mamy specjalnego? Chyba nie. Miesiąc temu chyba kupiłem tego Lethal Combo i ostatnio mi przyszedł. Newcastle United, ale jestem zajarany, super. Curtis Jones, w końcu coś oddało mi w tych paczkach. I to jest w ogóle karta, bo nie wiem, czy czaicie, co tam się trafiło, właśnie niektórzy mogą nie wiedzieć. To jest karta 1 na 500 paczek. Chrome Lethal Combo Card. Pięknie. Jeszcze z autografem 5 na świat i w Polsce jedna osoba trafiła to. Hit. Gratuluję tej osobie. Mega traf. Mamy Fermina Lopeza z FC Barcelony. Z Atletico Pablo Barriosa, Victora Gyökeresa ze Sportingu, z Borussii Dortmund Juliana Brandta, Romelu Lukaku z Napoli. Napoli tu mieliśmy chyba gdzieś. Tak. Celtic Glasgow, Callum McGregor. I Lukaku strzela drugą brameczkę w jednej paczce, dwie brameczki. A tutaj Didier Drogba, Magic Memories. Pięknie. Andres Iniesta, Cup Champion, Barcelonka. 11 goli w 133 meczach. Cup Championa mamy? Nie mamy jeszcze. I Man of the Match Jude Bellingham. Wow. Ale jestem w szoku. Nie wierzę, że te paczki tam leżały. W ogóle ostatnio też nagrywałem z Panini i też paczki leżały, takie kartoniki, miesiąc. Półtorej miesiąca i tam były dwa momentum, czajcie? W jednym momentum ten Lamine Yamal chyba, a w drugiej Mohamed Salah. I to też ze mną leżało miesiąc czy półtorej miesiąca i no masakra, masakra. I tak przeleżało. Coś tu... Jezus, myślałem, że coś specjalnego, ale nie. Estavio, Chelsea, wychodzi na prowadzenie, 4 bramki już ma. Manchester City, Vitor Reis, nie wiem, pierwszy raz czytam jego nazwisko. Chyba ma atak z debiut, no atak z debiut. Antonio Griezmann, Atletico Madryt. Mamy Hiroki Ito. I tutaj mamy, <clears throat> czekajcie, Bayern mamy tutaj. Z Borussii Dortmund Waldemar Anton. Eintracht Frankfurt. Pięknie. Inter Mediolan logo. Z Juventusu Pierre Kalulu. I mamy Stel Strike z Chelsea Cole Palmer, druga brameczka. Tu mamy kolejnego z Chelsea, Showboata, Eden Hazard. Piękny traf. Wspaniały piłkarz kiedyś. Potem niestety kontuzje go dorwały. Man of the Match, Yuri Bas.
I All Action Hero Sabitzer. Dobra, teraz z lewej strony z Trentem Alexandrem Arnoldem, potem ostatnia jeszcze z Yamalem będzie. Ale widzicie to, ach, ten Neymar i Ronaldinho tam w tle. <laughs> Ale jestem zadowolony, w końcu coś oddało. Teraz chciałbym Lamine Yamala Red Hota trafić, bo no Lethal Combo już miałem, będę musiał sprzedać teraz komuś za cenę, którą zapłaciłem pewnie. Nick Pope, Newcastle. Jeżeli w ogóle chcecie, to piszcie na Vinted Daniel Kolekcjoner, link macie w opisie również, jakbyście chcieli zakupić. Tu mamy Bena White'a, Aleksandra Nubla, Marcosa Llorente z Atletico, Mickey van de Ven Tottenham, następnie Aston Villa logo, Celtic logo, Bologna Remo Freuler i Lamine Yamal Steel Strike. No niestety, szkoda, że nie karta ten Red Hot. Lamine Yamal, niestety. A Barcelony tu nie mamy, kurde, już chciałem go położyć. Czekajcie, muszę się podrapać, bo normalnie mi tak swędzi powieka. Masakra. I mamy z Manchesteru City Rodrigo Magic Memories. Hiszpański pomocnik. Citizens First UEFA pomógł właśnie Citizens, czyli Manchesterowi City wygrać Ligę Mistrzów pierwszą. Kevin Trapp, Eintracht Frankfurt. I Rodri znowu, All Action Hero z Manchesteru City. Tutaj Heritage gdzieś mamy? Nie mamy nigdzie Heritage'a? Naprawdę? U, szok. Dobra, otwieramy kolejną. To ostatnia saszetka. Już więcej niby nie potrzebuję, ale jakby się trafiło coś jeszcze, to bym nie pogarszył. Co, mamy coś, czy nie? A w ogóle... Nie, chyba nie mamy. A w ogóle ta karta jest grubsza, czy nie? Nie, na grubość jest jak ta. A, ma czarny taki ten z przodu, jak Hall of Fame. Więc tak naprawdę od boku można wiedzieć, czy to jest ten. A ja szczerze, jak otworzyłem tą paczkę, nie widziałem. Będę musiał sobie przyjrzeć się temu wideo. Nie ogarnąłem. Widziałem tylko, że jest gładka karta i taka dziwna, której w ogóle nie kojarzyłem. Ale w ogóle się nie spodziewałem tego, że tu będzie Lethal Combo. Więc jakby był autograf, to ja bym nawet nie ogarnął, co się dzieje. Florian Wirtz, Liverpool, Newcastle, Sandro Tonali, Eder Militao z Realu Madryt, z Barcelony Marc Bernal, Borussia Dortmund Emre Can. Ale mamy specjalną kartę, chyba to jest karta Infinity. Ta, co tu mamy? Nie, to jest Platinum Pool chyba jednak. A nie, my mamy Platinum Pool, to znaczy, że tu jest karta Infinity, więc też kozak sprawa. Alex Garcia, Desire Doué do Paris Saint-Germain. No i czekajcie, od tyłu sobie weźmiemy teraz Cup Champions Real Madrid Toni Kroos. Następnie mamy Oihana Sanceta, Man of the Matcha. Powiem wam, że nie kojarzę, żebym go miał.
I Showboat Ronaldinho jeszcze nam się trafił. Pięknie, Ronaldinho wpada. Ten, co mamy na Lethal Combo. Elegancko. Showboaty, showboaty. Mamy tu showboaty? Chyba nie. No i co? Infinity? Bukayo Saka. Super traf Infinity dwójeczka. Chyba nie miałem. Nie kojarzę, więc ekstra. Ale kozak, powiem wam, że siadając do tego odcinka, to był tak randomowy, wiecie. Ja sobie tutaj sprzątam, ogarniam, biorę karty do segregacji, co nie, wziąłem takie wielkie dwie kubki i patrzę, 4 saszetki leżą, takie o kurde. No i super. I wziąłem dwie saszetki, które pokazywałem na ostatnim filmie, nie, filmiku, nie wiem jak wam to wrzucę, ale właśnie tam pokazywałem, że dwie saszetki mi zostały z boksa, których nie otworzyłem, bo nie miałem z czym, a zawsze otwieram 6 saszetek Match Attaxów, więc 4 plus 2, 6. I tu takie coś, nie no nie mam pytań. 1 na 500 paczek, ale jestem zadowolony. W tamtym roku udało mi się trafić The Goata Messiego, 1 na, Boże święty, na 1000 czy 2000, już nie pamiętam, czy 1500 albo 800, coś takiego. Tego wiecie, z logami FC Barcelony. Nawet go gdzieś tutaj mam, ale trochę nie chce mi się. A w sumie, może wam pokażę. Jeżeli jest tutaj na wierzchu, no tak jednak chyba ciężko z nim. Mam Jude'a Bellinghama na pewno tutaj, którego nie trafiłem w tamtym roku, ale był mega rzadki. Nawet jednego mam na sprzedaż, ten odwróconego, tylko nie akurat tego, tylko innego. W tym roku jakoś takie, ten, na 500 paczek jest takie coś, co nie? Że więcej osób może teraz trafić. W tamtym roku były takie jeszcze mega rzadsze. Ciekawe, czemu teraz nie zrobili tego. Chyba że stwierdzili, że te autografy 5 nas zadowolą. Jestem bardzo ciekawy, co z tą kartą, z autografem Ronaldinho i Neymara. Czy poszło to na sprzedaż, czy poszło do PSA, czy co tam się dzieje z tym. Ja to normalnie bym na pewno do PSA wysłał to i w ramkę <laughs> chyba to obłożył, bo Ronaldinho i Neymar no super piłkarze, serio. No i co? Pokażę wam szybko, co tutaj się wydarzyło. Chelsea strzeliło 2, 3, 4, 5, 6 bramek, Napoli 3, 2 Bayern, PSG i 3 bramki Manchester City, Arsenal. A, to jest Infinity, to nieważne, on nie był ten, ale fajna ta karta Infinity Bukayo Saki. No kurde, no traf odcinka to chyba jest wiadomy. Tu jeszcze z Barcy dwóch zawodników. W ogóle Barcelona też by tu nastrzelała pięknie. No ale co? Kończymy ten odcinek. Zostawcie łapę w górę, suba i napiszcie w komentarzu, czy udało wam się zdobyć tę kartę już. Ja powiem wam szczerze, nie wierzyłem w to, dlatego ją zakupiłem. Nie wierzyłem totalnie, naprawdę. Miałem 0%, że trafię tę kartę, ale udało się. Więc został nam Neymar i Cole Palmer z tych rzadkich kart. Może jednak uda się tą kolekcję zebrać całą z otwierania paczek. Na razie idzie bardzo dobrze, więc Więc co? <laughs> Zostawcie tą łapę dla mnie. Będę bardzo zadowolony i widzimy się jutro o 6 rano. Ale obejrzcie też poprzednie odcinki, też super karty powpadały. Match Attaxy są przekozackie. Kurde, uwielbiam to otwierać, naprawdę. To, co się teraz wydarzyło, uświadamia mnie w tym, że to jest to, co chcę otwierać. To jest to, co chcę otwierać i pójdę do sklepu w tygodniu i sobie kupię kolejnego boksa chyba. <laughs> Więc co, dzięki wielkie, na razie, cześć.